Cześć Szajbajki, witam Was serdecznie w tym ciekawym odcinku. To nie jest jeden z tych trzech rowerów. Najpierw pokażę Wam, jak trudno jest znaleźć aerodynamiczny rower na aluminiowej ramie i dobrym osprzęcie. Ale na początek bardzo Was proszę, drodzy subskrybenci oraz widzowie, zagłosujcie proszę w tym odcinku. Tutaj macie wysuwaną taką gdzieś kartę. Czy tego typu materiały czasami nie powinny się ukazywać na odrębnym kanale, gdybym chciał je wrzucać często. Chciałbym Wam opowiedzieć o niemalże wszelkich markach, o które mnie pytacie, ale pytanie, czy wrzucać tak dużo materiałów na szajbajk, na ten główny kanał, gdzie mówimy o treningu, jest też mój vlog. Chętnie stworzyłbym odrębny kanał dla tych, którzy po prostu są zainteresowani samym kupowaniem sprzętu. Dajcie mi znać, a teraz zaczynamy nasz temat. Argon 18 to przykład aerodynamicznych rowerów, które nie mają wersji aluminiowej. Niestety musiałem wyciąć te z porównania. Bianchi Oltre, piękne aerodynamiczne rowery, tylko w karbonie. BMC Road Machine, świetne rowery aerodynamiczne, jednak wersja aluminiowa, tak samo nazywana Road Machine, nie jest już aerodynamiczna, wycinamy z porównania. Pinarello, przepiękne rowery, brak wersji aluminiowej aero. Colnago, mają mocno aero stworzony rower, koncept i mają także aerodynamiczny V2R, jednak żaden z tych nie występuje w wersji aluminiowej. Centurion, brak rowerów aero. Focus, brak aluminiowych rowerów aero, w zasadzie w ogóle chyba brak typowych rowerów aerodynamicznych. BH, hiszpański producent, piękne rowery aero, brak wersji aluminiowej. Kuota, przepiękne rowery, na pewno Wam o nich opowiem więcej, bo się kocham w niektórych modelach. Brak aluminiowych rowerów aero. Orbea również musiałem wyciąć z porównania. Stevens Arcalis, piękny rower aero, niestety powiem Wam o nim w porównaniu rowerów karbonowych, bo aluminiowego nie ma. Diamondback to jest taki rower do wszystkiego w zasadzie, ale jest aerodynamiczny i nie posiada wersji aluminiowej, więc widzicie, jaki to jest problem. Felt, piękne rowery aerodynamiczne, wersja AR, brak ram aluminiowych. Rose Xeon testowany przeze mnie, bardzo go polubiłem, recenzja jest na kanale, brak wersji aluminiowej. Canyon Aeroad, cała seria aerodynamicznych rowerów karbonowych. Cannondale, zaskoczenie, całkowity brak rowerów aerodynamicznych, myślę, że na pewno nad czymś pracują. Trek Madone, przepiękne rowery aerodynamiczne, karbonowe. Giant Propel, tylko rowery karbonowe. W końcu Scott Foil, tylko rowery karbonowe. No i oto nasza trójka, od razu Wam ją pokażę. Cube Aerium HPA Pro, następnie Specialized DSWSL Sprint, Specialized Allez, Specialized Allez nie jest w zasadzie rowerem aerodynamicznym, ale ma wersję Sprint, całe szczęście, i w niej jest rowerem aerodynamicznym. I w końcu Merida Reacto 500. I uwaga, krótka informacja, którą pewnie będę musiał powtarzać dla nowych subskrybentów. Fakt, że jeżdżę na Meridzie, otrzymałem za darmo od Meridy dwa rowery, wcale nie zmienia mojego podejścia do szczerego mówienia Wam o tym, co mi się podoba, co mi się nie podoba, tego się nie obawiajcie. Ci, którzy chcą krytykować, i tak będą krytykować, a ja naprawdę będę Wam nadal mówił, co mi się podoba i co mi się nie podoba w marce Merida. Dlaczego te trzy modele? Trudno jest znaleźć w ogóle aluminiowe ramy, czyli te tańsze w wersji aerodynamicznej. One pięknie wyglądają, mają też fajną aerodynamikę. No i naprawdę te trzy marki moim zdaniem wykonały tutaj najlepszą pracę. Te trzy rowery bardzo się różnią. Zaczniemy w takim razie od Meridy Reacto. Znany Wam, bo wiem, że kupujecie, wiem, że znacie te modele. Wygląda świetnie. Jest to model mocno skonstruowany pod kątem aerodynamiki. Mamy wszystkie rurki, ramy właśnie pod kątem aerodynamiki stworzone. Mamy tylny hamulec schowany za mufą suportu. Wada to kiedy jeździcie po mokrym, będzie Wam się to brudziło i będzie ciężko wyczyścić ten hamulec. Natomiast jak widać, na szczęście mamy dostęp do wymiany okładziny hamulcowej bez ściągania korby. To jest ważne. Poza tym ten model też wyróżnia się spośród trzech faktem, że ma specjalny insert w sztycy, która jest aerodynamiczna. Te są najbardziej sztywne i najmniej komfortowe, a ten insert zwiększa komfort. Ja jeżdżę już teraz na wersji 2018, to się faktycznie ugina, faktycznie działa, więc to jest fajna rzecz. Przechodzimy do osprzętu. Mamy tutaj osprzęt, aha, może krótko cenę, tak? Cena wszystkich rowerów to będzie około 6000 zł, około. Możecie dostać różne, w przecenach różne oferty. W każdym razie, jeżeli chodzi o Meridę Reacto, to będziemy tutaj mieli na pewno najlepszy osprzęt. Mamy prawie pełny osprzęt Shimano Ultegra. Hamulce mamy od 105 i korbowód mamy Gossamera. Nie jest to mój ulubiony korbowód, jednak ten najnowszy tego jeszcze nie testowałem. W każdym razie wolałbym może nawet Shimano, z kolei w Shimano nie za bardzo lubię przerzucania z małej na dużą tarczę. No tak czy inaczej, prawie pełny osprzęt Ultegra to jest plus tego roweru i waga aluminiowego roweru Aero za 6000 zł około 9,23, to jest bardzo dobra waga. Tutaj Spec się nie chwali wagą Cube, zaraz Wam podam, bo wagę też tam podaję, więc ciekawa oferta. Drugi.
Specialized Allez Sprint będzie odrobinę droższy, będzie, no może być około tysiaka nawet droższy, więc może nie odrobinę. A może znajdziecie jakieś ciekawe oferty. Wygląda przepięknie, jeżeli podoba Wam się ten pomarańczowy albo czarno-czerwony kolor z czerwonym widelcem, proszę bardzo. Mamy aerodynamiczną sztycę bez żadnych wkładek zwiększających komfort, czyli będzie sztywno. Mamy aerodynamiczne rurki, te tylne są cieniutkie, więc może tutaj górne rurki troszeczkę komfort poprawią. I mamy tutaj gorszy osprzęt, jest Shimano 105, hamulce nawet nie są Shimano 105, to są Axisy, więc tutaj sobie zaoszczędził też Spec na tym sprzęcie, ale ach właśnie, no i mechanizm korbowy Praxis Alba 2D, w ogóle nie testowałem, nie znam, więc nie pochwalę się, czy jest fajny, czy nie. Natomiast sztyca również jest karbonowa, tak jak w Meridzie, to fajnie. Rower przepiękny i teraz co go wyróżnia? Wyróżnia go system tak zwany DSW Daluzio, spawów Daluzio, co oznacza, że na przykład główkę ramy mamy w całości hydroformowaną. W przypadku aluminium jest to utrudnione, bo przecież tutaj są spawy. Te spawy są przesunięte w tył. Podobnie mamy hydroformowaną całą mufę suportu i też spawy są przesunięte dalej od mufy. To może niekoniecznie najładniej wygląda, ale ma sens, jeśli chodzi o uzyskanie właściwego kształtu, sztywności i lekkości tak ważnych elementów ramy jak główka czy mufa suportu. To jest coś, co wymyślił sobie Spec, to ma i to wyróżnia na pewno ten rower. Bardzo fajna oferta. I w końcu trzecia wyróżnia się mocno, bo to jest rower typu multisport. To nie jest typowy rower triatlonowy, to nie jest typowa czasówka, nie myślcie sobie tak od razu. Chociaż mamy tutaj już tak zwaną lemondkę, ale na typowym baranku, czyli klamkomanetki będą takie same jak w innych rowerach, typowe szosowe na baranku, ale mamy lemondkę i geometria ramy, o czym zaraz troszeczkę więcej powiem, jest tak dopasowana, żeby nam ułatwić jazdę na lemondce. To nie jest typowa geometria triatlonowa, ale przesuwa nas tutaj nieco do przodu ten rower. I w końcu osprzęt, kiedy przejdziemy sobie do specyfikacji, o tutaj, jest, no mamy tu mieszankę, mamy Ultegrę, mamy 105, mamy FSA Trimaxa, to jest ta aerodynamiczna cała linia produktów marki FSA, kasetę mamy 105, całkiem fajny rowerek i tu mamy wagę 9,75, co przy rowerze z lemondką aluminiową jest dobrą wagą i cena też będzie w okolicach 6000 zł, może troszeczkę mniej. Ten rower mi się podoba. Na koniec geometria. Tutaj porównujemy głównie dwa wymiary. Chodzi o efektywną długość i efektywną wysokość, czyli stack i reach. Długość w przypadku tego roweru to 421. Popatrzmy na Allez w rozmiarze 56 cm.
Jego długość, czyli reach, to 395, jest więc znacznie, znacznie krótszy, <laughs> jest znacznie krótszy, czyli mamy bardziej wyprostowaną pozycję. No i Reacto 500 w rozmiarze 56 daje nam tutaj reach, czyli tę długość 401. A tu mieliśmy 395, tak? 395, tutaj 401, czyli jesteśmy troszeczkę bardziej wyciągnięci. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość, to tutaj jest trochę namieszane. W Reacto mamy 570 mm, czyli 57 cm. W Specu mamy stack 554, czyli z kolei ten jest niższy od Meridy. To z kolei wymusza na nas bardziej agresywną pozycję. Czyli fakt, że jest niższy, ale też i trochę krótszy, jakby kompensuje ten pierwszy wymiar. Wydaje mi się więc, że Merida będzie troszeczkę bardziej agresywna od Speca. Tak to będzie wyglądało. No i w końcu tutaj mamy wysokość 536, czyli jeszcze raz porównajmy. Ona tu powinna być najniższa. Tutaj mieliśmy wysokość 554, to jest duża różnica, czyli najbardziej aerodynamiczna, najbardziej agresywna pozycja zdecydowanie na rowerze Cube. Poza tym kąt rury podsiodłowej jest tutaj ostrzejszy, czyli przesuwamy się trochę do przodu po to, żeby łatwiej było się oprzeć łokciami na lemondce. To nie jest typowy rower do triatlonu, ale można śmiało startować, przynajmniej zaczynać w triatlonie na tym rowerze. Można śmiało przyjechać na kryterium jakieś miejscowe albo na ustawkę cotygodniową i na tym rowerze będziecie się dobrze czuli, także w takiej sytuacji. Który z tych trzech rowerów bym wybrał? Moja odpowiedź jest bardzo prosta. Ten, który najbardziej mi się podoba. Owszem, najlepszy osprzęt ma Merida Reacto i jest najtańsza przy tym. Świetnie wygląda, super, moje kolory jak najbardziej. Ale powiem Wam szczerze, jeżeli zakochałbym się w pomarańczowym i chciałbym mieć pomarańczowy rower i to by mi się bardzo podobało, to nawet poświęciłbym nieco większą cenę i wyraźnie gorszy osprzęt po to, żeby mieć takiego pomarańczowego speca, czy tam czarno-czerwonego. Jeżeli myślisz o jakichś czasówkach może, lubisz samemu jeździć na czas, jakieś tam segmenty Stravy pokonywać w ten sposób, no to mamy Cube Aerium HPA Pro. To jest to, co ja myślę na temat tych rowerów. Wiemy też na pewno, że Specialized ma w pełni karbonowy widelec. Pozostałe marki nie piszą, że to jest full carbon, piszą carbon. Czasami, kiedy czytamy w opisie, że widelec jest carbon, to znaczy, że mamy karbonowe ramiona, a rura sterowa jest aluminiowa. W tym przypadku i Cube, i Merida nie mówią nam, więc też tego nie komentuję. Na pewno full carbon w Allez, pięknym rowerku. Trzy bardzo ładne, aluminiowe, niedrogie rowery, które No, świetnie wyglądają i będą nieźle ciąć powietrze. Tyle sądzę na ten temat. Zobaczymy, czy następny odcinek będzie też na Szajbajku, czy na kanale typu Szajbajk Garage. To jeszcze się okaże, zależy od Was. Więc zobaczę, jak głosujecie. Dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć!